An Independence Day celebration in Poland turns to chaos. These scenes from Warsaw, protesters throwing rocks and firecrackers at police. More than two hundred people arrested in clashes there, at least twenty officers hurt. At one point, police had to fire a water cannon at the rioters. Demonstrations by nationalists becoming a regular occurrence on this Polish holiday in recent years.
To relacja z Fox News. N B C News natomiast podaje: ugrupowania nacjonalistyczne wyszły na ulicę w Polski Dzień Niepodległości, protestując przeciwko upadkowi wartości. Czwarty rok początkowo pokojowe marsze zamieniają się w burzliwe starcia z policją. Rok temu aresztowano kilkanaście osób, w tym roku ponad dwieście. Z roku na rok rośnie liczba protestujących i rośnie liczba aresztowanych. Generalnie media w Polsce i politycy w Polsce odcinają się od tych ludzi, którzy biją się na ulicach. Gazeta Wyborcza pisze o nich jako o chuliganach. Politycy odcinają się.
Ci chłopcy to jest wypaczenie ruchu narodowego spowodowane zupełnie innymi ideologiami, między innymi wpływem PiSu. I ja za to nie biorę żadnej odpowiedzialności, za to odpowiedzialność bierze PiS.
A różnego rodzaju specjaliści w mediach mówią o tym, że Polacy uczą się demokracji.
Czy tak właśnie wygląda demokracja? Bo takie głosy się też pojawiają, że każdy może świętować inaczej, podkreślam, pod warunkiem, że będzie spokojnie, chociaż kiedy patrzę na te obrazki, to nadzieję naprawdę mam coraz mniejszą.
No właśnie, ten warunek, który pani redaktor wymieniła, jest niezwykle istotny. Ja myślę, że my jesteśmy w procesie uczenia się demokracji i w procesie celebrowania tej demokracji.
Na przykład w moim pięknym Legionowie i w tysiącach miasteczek w Polsce, gdzie ludzie się spotykają przy różnych pomnikach, młodsi, starsi harcerze, urzędnicy, duchowni, e, oddają cześć swoim lokalnym bohaterom e, i potem gdzieś jeszcze razem świętują przy różnych festynach. To jest moim zdaniem tak naprawdę prawdziwa droga do takiego głębokiego, demokratycznego patriotyzmu i to jest droga, jakby, którą musimy przejść, której się musimy nauczyć.
Liberalne media zawsze starały się znaleźć jakieś sformułowania zastępcze na określenie zjawisk, które są dla nich niewygodne światopoglądowo. Dlatego liberalne media nigdy nie powiedzą muzułmanin zabił, tylko terrorysta zaatakował. Dlatego liberalne media nigdy nie powiedzą, albo właśnie powiedzą tak jak tutaj w tym, w tym przekazie było, że ludzie wychodzą jedenastego listopada, żeby zamanifestować swoją odrębność, a nie powiedzą, że ludzie wychodzą na ulicę, ponieważ nie podoba im się władza. Ja oczywiście nie mam nic do tych ludzi, którzy tutaj przyszli do studia i mówią bardzo ciekawe rzeczy z teorii polityki, <laughs> ale nie mówią rzeczy, nie nazywają rzeczy po imieniu, nie mówią jak jest. Zostali zaproszeni do studia kilka dni wcześniej, ponieważ ten producent wiedział, co się będzie działo na placu i chciał dać jakąś formę wytłumaczenia ciemnemu narodowi, Co się na tym placu będzie działo? Żeby oni przypadkiem nie pomyśleli, że hej, słuchaj, może te ludzie wychodzą na ulicę, bo im się władza nie podoba. Hmm? Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że są zaprzeczeniem ruchu narodowego. Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że chcą manifestować swoją odrębność. Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że nie mają nic lepszego do roboty, tylko ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją, ponieważ im się władza nie podoba. Co to jest tak trudnego do powiedzenia? Dlaczego nie mówicie, jak jest? Ci ludzie biją się z policją, dlatego że policjant jest pierwszym przedstawicielem władzy, którego widzą na ulicy, w dodatku z policyjną pałą, dlatego się z nim biją. Ci ludzie wychodzą na ulicę i rzucają kamieniami samochody T V N i T V P, dlatego że T V P i T V N, te organizacje medialne, są dla nich uosobieniem tego samego, są częścią tego samego systemu, który chcą zmienić. Systemu, który promuje korupcję, systemu, który promuje aferzystów, systemu, który prawa, który nie działa i nie karze, systemu polityków, którzy jeżdżą po całym świecie za ich pieniądze, jedzą combry z królika za, za równowartość ich pensji, okradają społeczeństwo, ich pieniędzy, pieniądze kradną, oszukując na dietach, biletach, benzynie i czymśkolwiek się tylko da i nikt krzywda im się nie dzieje, a człowiek, który to wszystko ustawił, tę zieloną krainę szczęścia i dobrobytu, której oni wcale nie odczuwają, bo muszą wyjeżdżać za granicę, żeby tam pracować, na koniec dnia dał dyla do Brukseli, pokazał im mały palec i powiedział sayonara. No jak tu nie lać? <laughs> Gdyby ustawili kukłę Tuska na grądzie Waszyngtona, laliby to pałami jak meksykańską piniatę. Ludzie wychodzą na ulicę i protestują na jedenastego listopada, ponieważ zawsze tak się rodził bunt społeczny i wiemy to od czasu rewolucji francuskiej. Tak było w Polsce w pięćdziesiątym szóstym roku, tak było w Polsce w sześćdziesiątym ósmym, tak było w siedemdziesiątym, siedemdziesiątym szóstym i najwyraźniej tak jest w Polsce w dwa tysiące czternastym roku. <laughs> Czego to jest tak trudnego do zrozumienia? Na tym polega teoria polityki też. Hmm? A co się stało na Ukrainie? Tam był również bunt społeczny, tam również wychodzili na ulicę, tam również bili się z policją, ale tamto to był pozytyw, to byli pozytywni chuligani, tak? Tam to paliliśmy świeczki dla nich, a dla tych to mówimy zaprzeczenia ruchu narodowego. Wstydzimy się ich, hańba, co oni sobie myślą, wychodzą na ulicę, palą się, biją się z policjantami. No biją się z policjantami, dlatego że na tym, na, na tym polega bunt społeczny. Oni wychodzą na ulicę i sprawdzają, czy przekroczona została w narodzie już ta granica masy krytycznej, która pozwala na to, żeby okupować jakiś budynek, żeby ustawić żądanie nasze i powiedzieć politykom, hola panowie, musicie robić to, co my chcemy. Tak było zawsze, tak było robotnicy osiemdziesiąt tak robili. Oni chcą robić to samo i ta masa krytyczna w narodzie najwyraźniej jeszcze nie została przekroczona, ale te manifestacje są z roku na rok coraz większe, coraz więcej ludzi wychodzi na ulicę, coraz więcej ludzi jest zamykanych, coraz więcej ludzi protestuje i mówię wam, panowie politycy, jeżeli nie przestaniecie kraść, kłamać i oszukiwać, i to wszyscy, jedni i drugi, jeżeli nie, drudzy, jeżeli nie przestaniecie kraść i kłamać i oszukiwać ten biedny naród, to któregoś dnia ci ludzie wyjdą na ulicę, wywiozą was na taczkach i zrobią z wami taki porządek, jak zrobili na Ukrainie.